Cześć. Pokażę Wam, jak zrobić bardzo fajną petardę z zapałek i ze zwykłych petard. <clears throat> Na początek mm, potrzebny chcę Wam jeszcze będzie potrzebny nóż i taśma, taśmy. No i tyle. <clears throat> Na początku musicie, potrzebna Wam będzie draska zapałek, więc ją odrywacie po prostu szybko to ma być zrobione. I tu, gdzie są zapałki, tu wkładacie tą siarkę. Więcej zginacie tak, żeby pasowała. Ok. Ostrożnie wkładacie ją, żeby przypadkowo, żebyście przypadkowo nie odpalili zapałek. Potem z pudełka po zapałek robicie coś takiego. Chodzi o to, żeby ubić tutaj, <clears throat> żeby to ciasno, ciasno bardzo siedziało. Ta siarka tak bardzo przylegała do draski, żeby po prostu, no, żeby było ciasne. Nie mogę się kurwa wysłowić. Dobra. <clears throat> Następnie wsypujecie proch z petard. Wysypujecie go tutaj, gdzie jest siarka, tutaj na siarkę, zapałek. Wysypujecie proch z petard. Nie wiem, z pięcioma petardami tak robicie, możecie nawet większą ilość petardy tak sypać. Dobra, jedna. Kurde, to zrobić szybko. Druga. Trzecia. Czwarta. Piąta. Ok, teraz ubijacie tak, stukacie, aby ten proch tam wszedł. Te zakamarki. Dobra. Jeszcze dwie petardy damy. A, nawet trzy damy. Pieprz to. Dobra. Ciach, szybciutko. Jedna, druga. Okej. Mamy drugą, jest trzecia petarda.
Dobra, koniec. Teraz tak ubijacie, żeby chociaż kilka zapałek wystawało. Bo widać je? Ok. Teraz bierzecie następną draskę. Kładziecie na zapałki, na, na zapałki, na górę zapałek. Bierzecie teraz <clears throat> górę od zapałek. A może izolacyjną taśmą będzie lepiej. Możecie użyć po prostu zwykłej taśmy za dwadzieścia pięćdziesiąt groszy. Jest też dobra. Nie musi to być koniecznie izolacyjna. I przede wszystkim, co jest najważniejsze, aby mocno owinąć, bardzo mocno. Bardzo mocno trzeba owinąć to wszystko. Bardzo, bardzo mocno owijacie to. Mocno, ale musicie też uważać, żeby wam nie jebło. Dobrze, owijacie tak fest. Kuźwa, tak, owijacie to. Na ostro. Nie żałujecie taśmy. Nie ma lipy. Kurwa, jest moc. Dobra. Owijacie to. Teraz bierzecie zwykłą taśmę, owijacie mocno tutaj, gdzie górę. Przede wszystkim górę trzeba dobrze owinąć. Dobra. Chodzi o to, żeby porządnie tą górę owinąć. Musi być porządnie owinięta góra. Dobra. Tu już kończymy owijać. Tak. Okej. Jeszcze trochę taśmy izolacyjnej. I będzie dobrze. To jest taka petarda samozapłonowa, że tak powiem. Po uderzeniu od razu eksploduje. Jest to fajna zabawka. Tylko naprawdę trzeba uważać, jak się używa. Okej, tak owijamy. I tu teraz tą górę jeszcze trochę ją owijamy i możemy iść testować naszego granata. Naszą super petardę. O, jedziemy z tym.
Dobra, koniec. Tak będzie mocno, wiem, tata. Dobra. Teraz będzie test naszego zajebistej petardy, naszej zajebistej petardy. Zobaczycie, co takie zapałki i kilka takich małych, nędznych petard może zrobić, gdy jest siła w kupie.